Siema, major. A co ty, kloca stawiasz? Na świeżym powietrzu? Co, wszystko fikcja, nie? Kurwa, wypieprz ten rozpuch, człowieku. Przytniemy reklamówkę. Weź to kurwa wyrzuć. Rozumiesz to? Się pożygam chyba. Wszystko wyleciało. Kurwa, major, wywal to. Rozumiesz? Rozumiesz po polsku czy nie?
Tak.
No to wywal to. Naciągaj gacie i do domu. No co się patrzysz? Gacie na dupę i do domu. Wczoraj na pocztę wyszedłeś i co? Chyba że kolejka aż do lasu stała i ty zostałeś tutaj. No gacie na dupę nakładaj i wypad. Jak się nie umiesz zachować w lesie, śmiecisz, to nie będziesz tu siedział. No co taki się patrzysz? Patrz, ile syfu zostawiasz. Ile butelek. Mam ci policzyć to?
Tak.
To chodź razem policzymy, tylko wstań. No co, już nie dasz rady wstawać? Spodnie na dupę załóż przynajmniej. Kurwa, śmierdzi tu człowieku, gorzej niż w Tojtoju. Spodnie na dupę, nie wiesz jak spodnie się nakłada?
No ubieraj się do domu.
W domu jestem.
Gdzie w domu? W lesie jesteś. Cieszę się, że straż miejska akurat odjechała. Nie zdążyłem. No ubieraj się, człowieku, kurwa. Nie rozumiesz, co do siebie się mówi?
Nie rozumiem.
Kurwa, z Krzyśkiem możesz sobie pożartować, ale nie ze mną. No nakładaj te spodnie. To, że założył? No nakładaj spodnie, bo już się nie chcę produkować tutaj. To wszystko śmieszyć zaczyna. No nakładaj te spodnie, no. Bo miałeś spodnie założyć, a nie bąka puścić. Idź do domu?
Tak.
No to się zbieraj. Ja też nie mam czasu stać nad tobą. No wstawaj. No i teraz powoli spodnie do góry. O, widzisz, jak ci dobrze idzie. Ale fikcja, co? Major. Niezła fikcja.
Wreszcie będzie pił napój. Co za debil. Kurwa, Major się ubierę, idziemy, kurwa. Że jakiś tępy jesteś?
Tak.
Tępy jesteś. Chyba na to wygląda, jak nie rozumiesz. Bierz plecak, chodź. Po co taki syf w lesie zostawiasz? Nie umiesz sprzątać po sobie?
To umiem.
No to czemu nie posprzątasz? Bateria w kamerze pada. Mam nadzieję, że jeszcze z 2 minuty wytrzyma. Chodź, idziemy. Już mi się nie chce na ciebie się drzeć.